Witam was w kolejnym odcinku z White Shadows. Bardzo dużo tych kurczaczków tutaj lata teraz świńskich. Nie wiem, będziemy ich wykorzystywać chyba w ciągu dalszym, no bo co? Niestety, może co to zaś? Te muzyczki... Nie, moment. Nic mi nie grozi, jak jestem kupą wielkiej... Tak. Bardzo dobrze, powolutku i na spokojnie będziemy sobie przemieszczać się. No i czego mi tutaj robisz? Idziemy sobie... O Boże. Muszę dotrwać tu do końca. To są kolejne. Chodźcie do mnie tu. Boże, zaś to. Jest tu dużo, ale... Nara. Budzik. Trzeba odebrać ten telefon. A ja budzik. Kuźwa, nara. Nie wiem, o co chodzi, czemu mnie to nie biło? Aha. O Boże. A ja na lewo, a oni na prawo? To ma znaczenie? Raczej nie. Okej. Ktoś się cieszył z tego, że tutaj spadam. Świetnie. W którą stronę mam iść? W lewo chyba. Po prostu co tutaj się dzieje?
O, tam jest świnia. Ja mam tutaj... Nie. No ja na hak. A one się zmielą. To, że się boję, nic nie daje niestety. Ja się mogę wspinać. To nara. Nie chcę patrzeć na to. Denerwuje mnie ten megafon. Bardzo. Bardzo głośno tu jest coś. O matko, mam tutaj iść? No ale nie wiem co dalej. Boże. To był checkpoint, tak? No dobrze, ale nie wiem co ja mam robić. O, pójdę tu. Pójdę tu. I co? Na te tłoki, tak? Dobra. Tu na dole coś. Dobra, tu już możemy spaść. Chyba. Muszę na to spaść. Bardzo jest tu głośno. Okej. Tylko wiecie, zaraz tak polecę, że nawet nie trafię w to. Mhm. Are you afraid of the darkness? To są jakieś propagandy TV, tak? No. Te kulki to są właśnie te kurczaczki. No ile teraz? Zaś 5 dych. Przerwa na reklamy to była, świetnie. Czy ja mogę tutaj bez... Chciałem się napić kawy.
Ale faktycznie samych tych ptaków dużych, tym czym ona jest, to nie było jeszcze poruszonego tematu, czym oni są w tym wszystkim. O nie. Czyli tak, muszę coś... Jezus. A to jak ja mam to przejść? Ogłoszenie jakieś było, tak? Dobra, idę. O. Otwórz, zobacz. To jest na czas? Nie. Chociaż. Tak szybciej mam to zrobić. Po prostu to już czas się liczy wtedy, tak? Czy co? Nie. Nie, bo tutaj spada to już specjalnie. Może podtrzymam to dłużej u góry. Może się rozwali to. Czekajcie. Nie, ono nie ma siły tego trzymać. Czy jest tutaj coś do wzięcia? Nie. Muszę to jakoś rozwalić. Czemu ty nie chcesz tego trzymać? No i trzymaj to. Nie zdążę, nawet skacząc.
Prawie. Czy to na pewno o to chodzi? Może? Patrzcie. Nie wiem, czemu ona się tak majzia tam. Nie umiem, nie wiem, o co chodzi. Mu się to zamyka na ryj. Nie, tutaj nie ma nic raczej, czemu mógłbym użyć, co? Nie. Jestem, ale jak? Tego nie wiem. Bo jakieś trudne, głupie, nie wiem, trzeba było trzymać tą dźwignię faktycznie, czy coś, nie wiem. Ale dobra. Baterie. A czemu? <gasps> O nie. Mam je to zabrać? No dobra, może mamy to zabrać. A co będzie, jeśli zabierze to mnie? Nie może mnie zabrać. Muszę być tu. Widzę siebie. Taki przezroczysty byłem. Dobra, zabierze mnie gdzieś. Gdzieś w końcu te baterie muszą trafić do odbiorców, w sensie do klientów, więc no powinniśmy w końcu się wydostać gdzieś, nie? Bright low batteries. Proszę, ta muzyka. Light is life. Life is light.
Są jakieś znane w ogóle. Tu. Znane te utwory. Dobrze, mam czas na kawę chociaż. Dowiedziałem się też, że chapterów jest 5. Każdy na 20-30 minut. Dobra, wypuść tam mnie. Zaś telefon dzwoni w tym budynku. Będzie gadała pewnie zaraz. Musi odebrać czy coś. A to mysza, jest jakiś szczur. No to ja nie mogę się ruszyć póki co. Aha, nie widzi mnie. Dobra, nieważne. No to oszukała mnie gra. O czemu się kamera odwróciła? O Boże, odwrócone sterowanie. Bo ja teraz jestem z widoku... Przez telefon gada. No i nara. O, dziękuję. To było fajne. Ministry of Light. My się musimy tam dostać. Może im to zburzymy wszystko, tą konspirę w jedną wielką. Może jakąś propagandę puścimy, jak to wygląda. Welcome to Fun World. Myślałem, że mnie to porazi. Tylko muzyka te. Skakanie jest dużo szybsze. Stage. O nie, to ja nie wiem, czy ja chcę być głównym bohaterem tego. Fun World Television Presents. O Boże. Wszyscy się będą śmieli ze mną. Trudno, lecimy. No ale nie będziecie sobie szydzić za mnie, gnoje.
Rozumiem, że szczury tutaj odgrywają jakąś lepszą rolę w tym wszystkim. Aplauz. A dirty tail plague in Fun World Trails. A dirty tail plague. Aha, takie rzeczy. To ja nawet nie chcę wiedzieć, co ja będę musiał robić tu z tymi piłami. Reach for the light or die trying. Today episode 838. 38. Jesus. Co mam robić? Ale podskoczyłem. Only a dead bird is a good bird. No tak, bo wtedy możecie mnie przerobić na baterię, tak? No ja. Może w miejscu lepiej skakać. Śmieszne. No, robi sobie ze mnie. A dobra, co za gnój. Biedna Raven Girl. No i udało mi się, no i nara. O nie. Wydupiaj. Przydałoby się jeszcze patrzeć na piłę. Czy żadna mi tutaj... No właśnie. O nie. Ej, no nie złapał mnie. Czy to jest od jakiegoś checkpointa? Jezu, jak dobrze. Fajnie jest to zaprojektowane, nie powiem. Miałem skoczyć od razu, wiedziałem to. Ale skupiłem się na tylu rzeczach.
A też nie mogę za szybko, bo rączka się może jeszcze nie pojawi. Dobra, teraz z powrotem i szybko z powrotem. Na której ręce mam być? What? O co takie kręcone? Nie mogę nic robić. O nie. Mam nadzieję, że mi tu nie zrobi nic. Aha, koniec show. Chapter 3. Now you're a light. Jestem teraz światłem, tak?
Now you're light. Pardon? Now you're light.
O Boże.
Oh my. Now you're light, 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 light.
Survive the Funworld Trials.
So say light. That's right. Just say light. Uh-huh. Just say light, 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 light. 'Cause when you're light, you're pure and bright. That's how the story goes. And now you're light. Now you're light. Now you're light. Mm-hmm.
Okej, dziękuję, ale już mnie wypuśćcie stąd. Ja jestem teraz świecąca. Ale to już w kolejnym odcinku. Muszę do rączki iść. Co tu się odpieprzyło? Dobra, słuchajcie. Słyszymy się w kolejnym, czwartym chapterze. Do usłyszonka w takim razie. Dajcie znać, czy wam się podoba. Na razie. Cześć.